Yusuf jest coraz częściej obecny w życiu Melek i Elif. W 453 odcinku Elif dopadną go demony przeszłości. Sprawdź, co wydarzy się w 453 odcinku Elif. Elif odcinek 453. W środę, 27 marca 2019 roku o godzinie 14 w TVP1. Yusuf, Umut Oskan, jest tajemniczy, ale już nieraz pomógł Elif, Izabelę Damla Genilir, a Melek docenia to coraz bardziej. Jak dalej będą układać się ich relacje? Jaka jest przeszłość Yusufa? W 453 odcinku serialu Elif Tülay, Giryasen i Aysel, Hesan Balkta, świętują rocznicę ślubu. Tülay przypadkiem odnajduje w telefonie męża wiadomość od Muali. Aysel spotyka się z Mualą, aby powiedzieć jej, żeby się od niego odczepiła. Tymczasem Tülay, obserwująca wszystko z daleka, jest przekonana, że mąż ją zdradza. Beril i Elif startują w wyborach na przewodniczącą klasy. Arzu, Cemre Melisnar, wydaje się wierzyć w uczucia Umita, Emre Alpel, i postanawia go wykorzystać do własnych celów. Widok Melek i Elif przypomina Yusufowi jego tragicznie zamordowane żonę i córkę.